Kolejnym pnączem, który będzie zdobił donicę, jest clematis bylinowy Strawberry Fields. Ma on drobne, bordowe kwiatki z żółtym środkiem. Kwitnie on bardzo intensywnie. Jest to odmiana bylinowa, co oznacza, że co roku będzie nam odrastał od ziemi. Wiosną należy go dość mocno przyciąć. Jeśli chodzi o klematisa, bardzo ważną sprawą jest to, że podczas sadzenia trzeba zadbać o właściwy drenaż oraz drugą ważną cechą jest to, klematisy uwielbiają słońce. I taką ważną zasadą jest to, że głowa klematisa powinna być w słońcu, natomiast jego nóżki w cieniu. Dlatego warto jest posadzić drugą roślinę, która będzie osłaniała mu podstawę korzenia. Do osłony korzenia klematisa wybrałem rodzaj szałwi hybrydowej, której kwiaty będą nam bardzo ładnie pasowały do kwiatów klematisa. Jeśli chodzi o cenę klematisa, to koszt sadzonki to jest między 28 a 40 zł. Jeśli chodzi o cenę szałwi, ceny zaczynają się od 12 do 20 zł.